Ale tu mamy jakieś zejście.
A tu musi być.
Trzymaj się, Klarka. Gdzie my schodzimy? Do jakiejś groty. Wszyscy ten punkt tutaj omijają.
Tak?
No, nikt nie wchodził. Dzisiaj kolejny dzień naszej wędrówki po Ardenach. Jesteśmy niedaleko Dinant i weszliśmy na podobno najpiękniejszy nie szczyt, ale najpiękniejszą trasę w całych
A, i tu są termy romańskie, wiesz?
Ardenach.
Szymek, tu są termy romańskie, widzisz? To jest historyczne, ja czytałam bardzo.
Czyli okazuje się, że są tutaj termy romańskie, tak? A i to jest kościółek i tu patrz, jak pochowani byli.
A zmienione termy, przeniesione w nekropol germański.
A
Czyli pewno w ta.
I zobaczcie.
I rekonstrukcja termy? Widzisz?
no właśnie.
Kuba, ale tam się nie wchodzi.
Dobra.
Zobacz, jaki tunel.
No, to jest ten tunel.
Tunel, to chodźcie, stańcie ładnie i się uśmiechnijcie.
Dzisiaj smarujemy po tym szlaku 4 km przed nami.
Woda tam.
4 km, dacie radę?
Tak.
Dobra. Kubuś, dasz radę?
A uważaj, kupa.
O, dzięki, że mnie poinformowała, dzięki kotku.
Klarcia, dasz radę?
To uśmiechnij się teraz ładnie.
Klarcia uratowała mamę.
No maj.
Patrzcie, zawsze tutaj organizuję.
<laughs> Organizuje wycieczki.
Stanęła uśmiech.
Dobra.
Pięknie.
Idziemy dalej, no. Idziemy. Wycieczko, szanowna, daj rączkę. A to jest ten kościółek tutaj. I te termy. Patrzcie, i tak to wygląda.
Było ciężko, mama tam dała.
Widzisz, Agusia?
No widzisz, taki romański.
I on pękł.
Aha, i on pękł, tak? Dobra, idziemy dalej. Można tu wejść? Można wejść, poczekajcie. To wejdziemy, stop.
Tu pewno woda się kąpali.
Jesteśmy w środku, no, no, no. No tu się kąpali pewnie, wiesz?
Tu wchodzili się, pluskali do wody, blum, blum, blum.
Tutaj.
A tu ciepła woda pewno była.
Tu pewnie grzali, ja. Był komin. No tak.
Nie?
No.
Chodź, No, co tam?
Poczekajcie, ja wejdę zobaczyć.
No, to jest pokazane, zobaczcie, odległościowe.
A, i tutaj to jest odbudowane wszystko, odrestaurowane.
Dobra, chodźcie, idziemy
Chodźcie, jeszcze tylko zobaczę.
Tak to się będzie
No. A widzisz, i tutaj się wchodzili kąpać, patrz. Takie baseny były, widzisz? No. Chciałbyś wejść, Kubusiu? Ale nie wchodzimy do środka, chodź, nie wolno. Bo to jest odrestaurowane, wiesz, zabytek. Idziemy, chodź. Takie termy tutaj były i się kąpali, chodź. Idziemy dalej. Na szlak. Okej. Poczekaj, puść pana i idziemy na szlak. Mama czeka. Idziemy dalej. Co my tutaj mamy?
Z czasów romańskich informacji.
O, potem będzie tak, a potem było tak.
A, informacja na temat, interpretacja okupacji terenów przez ludzi na temat Furfooz. Furfooz.
A, na temat tej drogi.
No dobra, idziemy dalej. Chodź.
Czyli my jesteśmy tu. I przejdziemy całą tą drogę dookoła i wrócimy do samochodu. Chodź, Kubulek. I ukazał się naszym oczom przepiękny widok. Ale tu mamy jakieś zejście.
A tu musi być tak.
Trzymaj się, Klarka. Gdzie my schodzimy? Do jakiejś groty. Wszyscy ten punkt tutaj omijają.
Tak?
No, nikt nie wchodził. Czekajcie, czekaj, Kubu, powoli.
Poczekaj.
Nie, wszyscy chodzą.
Co? Nie, nie, tu była informacja, że można zejść, ale super to wygląda.
Idziesz powoli, Kubusiu, tak? Idziesz?
Kogoś tam jest, bo ja słyszę.
No ja też tam słyszę. Ale wygląda to jak w jakimś wąwozie.
Tak jest. Mówię ci, mama, ja u góry, mam wiesz co ja u góry widziałem?
Klarka, trzymaj się.
Co widział?
Sam widok.
Sam widok, bo dość strome schody.
A, i później do góry trzeba.
A, no tak, tak, trzeba wrócić.
Idziesz?
To jest tylko mało, wszystko mało.
Wszystko mało. O. Poczekaj, nie, Klarka, poczekaj.
A u góry?
Czekaj, Klarko.
Nie, jest jakiś gdzieś.
Ale to fajnie wygląda, zobaczcie.
Po kogo? Mama, to nie jest tak mało. Gdzieś tam.
No.
Widzisz? Pokój jest na dwór. Nie, zobaczcie. Mama, to jest tylko, widzisz, mama? To jest tylko mało, widzisz?
Ale fajny widok, ale widok.
O, super widok.
Ale widok, zobaczcie.
Wiesz, co ja u góry widziałem? U góry widziałem. Na ani drogę.
Super to wygląda.
Poczekaj, jeszcze nie zrobię zdjęcie.
No.
Tak, jak ten pan powiedział. To było i...
Ten pan powiedział, że co? Że tu jest super widok, nie?
Nie, że to było bardzo proste.
Aha. Kubuś, super miejsce znalazłeś, bo to Kubuś chyba odkrył to zdjęcie, miejsce. Odkrywamy w tym roku Belgię i musimy powiedzieć, że jest naprawdę ładna. Ma morze, ma góry. Góry może nie są super wysokie, ale są ładne. Piękne rzeki wijące się w dolinach. Tutaj chyba najwyższy szczyt to jest 700 i coś metrów w Ardenach. Jest pięknie.
Whoa, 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 whoa. On fire.
Oh, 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 fire. Whoa, whoa, whoa. Fire. Oh, whoa, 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 yeah, yeah. Whoa, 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 yeah, yeah.
I mamy kolejną grotę.
Nie ma, mama. Nie ma.
No tam jest fajne to wspinanie się.
Powolutku.
Dobra, to wejdźcie we dwójkę, no idę na chwilę.
Wspinajcie się do góry.
No, that's hold the rope. That's the lead
Trzymaj się mocno liny. O! Mocno naprężonej, Kubuś. O tak.
Weź się napręż.
Teraz trzymać się.
That was so quicker. We almost there.
You almost there? Filmujesz?
Wejście po linie. Co tam jest? Teraz tata wchodzi.
Ale na dół.
A na dół będę wam naprężał linę.
Naprężał.
Ale to nic nie ma. Nie wiem, co z tym.
Ale stał.
Aha, czyli tu była taka nora, jaskinia. O, teraz zejście smoka. Trzymaj się mocno, tata napręża. Super Kubu, super Klarcia. O, tata trzyma linę, widzisz? Trzymaj się liny. Trzymaj się. O, super. Super. Zejście po linie, super Klarko. Mamie też mam przytrzymać? Mama sobie, Agusia mówi, że poradzi, ale...
Hej, ja będę teraz. Hej, ja patrzymy.
I trzeba teraz czekać. Trzymaj się, Klarcia. No trzymaj też, trzymaj, trzymaj.
Dawaj, ja patrzę.
No to mocno, napiętą, to mocno trzymaj. No. Kubuś trzyma Klarci lin, super.
Prawie.
Super, Klarka. I teraz jeszcze mamie trzymaj, mamie Kubu.
Jeszcze raz.
Mamie trzymaj linę.
I zejdę na...
Wow, mama. Ty byś bez Kubusia sobie nie poradziła.
No ja bym sobie nie poradziła. Uuu, super, dzięki.
March, happy smile! March, happy smile! Happy smile! March, march!
Kubu, od czego ty masz taką buzię brudną? Kubusiu, co ty tam jadłaś?
Happy smile!
Pokaż mamie buziaka.
Kiełbasę.
Kiełbasy jadł? A Klarcia też ma taką brudną kiełbasę od buzi kiełbasę?
Ja nie mogę złapać. Aha! Ja mam dobry pomysł. Jak mój chleb po ciebie.
Klarcia.
O, teraz będzie w kawałki. Będzie lepiej rybków zjeść.
Mhm.
Hej, hej, popilnuj, popilnuj. Popilnuj. Tam, ale tam
Tam jest co?
chlebek mój i tam jest Kubusia.
O Boże, i co tam się dzieje?
<laughs> Happy mają, one jedzą.
Aha, pyszne.
Ale zjesz? Czy dla rybek?
Rybki!
No,
Kuba, już starczy.
Dobra, ostatni kawałek.
Ej, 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 ej. Tu jest rybka, to mi dał la rybek. To nie dał! Oh no! She happy smile! Oh no!
A wiesz, jak się podobają góry ardeńskie?
Jesteśmy w Dinant. Zrobiliśmy sobie tutaj minutowy przystanek, ponieważ już kiedyś byliśmy w tym mieście, ale postanowiliśmy się tutaj na chwilę zatrzymać. No i kupiliśmy, dzieci sobie kupili po saksofonie małym, bo to jest miasto związane z saksofonem. Tutaj urodził się człowiek, który wymyślił saksofon. Więc wszystko tutaj w tym mieście kręci się wokół saksofonów, związane jest z saksofonami i generalnie saksofonem to miasto żyje. Dobrze, wygląda ono bardzo urokliwie, bardzo ładnie. Trochę jest turystów, każą chodzić w maskach, ale tragedia. Dobra, uwaga. Od saksofonu do saksofonu.
A this flag is from United States.
United States, a tutaj wygląda to mniej więcej tak. Piękny kościółek i to jest takie jakby centrum tutaj Dinant. I skała i u góry jest cytadela, twierdza taka ogromna. O, tam nawet kolejka wjeżdża. Można wjechać. Okej. Dobra. Idziemy dalej.
No i mamy polski akcent w Dinant. Nasz saksofon polski. Kto był sławnym polskim saksofonistą? Kto wie? Napiszcie w komentarzach. <laughs> Dobra, to się wytnie. <laughs>
Ona trąbka mała.
Polskim sławnym saksofonistą był Ryszard Sachs.
Nie wiemy.
Tamten był z Austrii.
Wolna.
Ten jest polski.
Żartowałem, ale uwaga!
Polska. Wolna.
Poland!
My jesteśmy w Belgii.
Uwaga, gdzie?
W Belgii. Tak.
My jesteśmy w Belgii, a to jest Polska.
Dinant! Poland w Dinant.
Tam gdzie babcia i dziadek.